Witajcie tutaj w kolejnym odcinku Niewiarygodnego Minecrafta i jak dla przypomnienia, co się dzieje na dworze. Kolejny. Bo przez te Mega Warsy mogliście zapomnieć, nasze już sobie dzień jeszcze się zjarają. O ja. Ten. Zbudowałem sobie schronienie, a podczas nocy zrobiło się coś takiego, jak widzicie, na pasek ma mało żarcia i w ogóle, więc może zacznę rozwalać swoim potem, żeby się cieszyć. Oje, dobra, już się jarają. Jaracie się, co? Dawajcie. Pomoc. Rąbią we mnie. O kur... Do jasnej. Mieszko G został... Gracz Mieszko G został zastrzelony przez gracza szkielet. To szkielet jest graczem? Okej, dobra, to teraz wystarczy odszukać to, co ze mnie zostało, dobra. O, tam jest opuszczona kopalnia, dobra, warto wiedzieć. Przyda się łóżko. Mówią, że za jakie grzechy nie mam łóżka, to się przyda łóżko. No, niewdzięczna owca. No tak naprawdę za co miałaby być wdzięczna. O, dobra, to jest spoko. Okej. Jeszcze jedno. Będzie spoko.
Dobra, udało się. O, tam gdzieś tak. Dobra. Jest spoko. Pa, para, pa, pa. Jeszcze chrumkajnów się. Dobra. Sorry. Ach. O, o. Okej. Dobra, świnka tyle dała. Mięsiwa. Aż 3. Dobra, będę mógł uzupełnić swojego głoda. O, to są moje rzeczy. Okej. Dobra. Przyda się coś zjeść. Dobra. Jeszcze deseczka. Nie, nie mam crafting table. Przypalę sobie to mięcho, będzie spoko. Nie mam wrażenia, że miałem więcej rzeczy. Okej. Proszę, robimy. A, i znowu wiem, myślicie sobie, facet się, a wiecie, to się za bardzo zdarza, że bo ciągle przerywam w środku zdania i w ogóle, nie? No i wiem naprawdę, jak ja oglądywałem to, <laughs> oglądywałem, no nie, jak to się mówi. Patrzyłem na ten filmik, to po prostu naprawdę mówię wam, tuż po tym, jak się skończył filmik, ja wziąłem i powiedziałem wam to, wiecie? I ja sobie pomyślałem, to mnie zaczyna wkurzać. No i to fakt, to mnie zaczyna wkurzać. Ale wiecie.
Dobra, już wracam, muszę sobie nastawić, żeby to się znowu nie zdarzyło. Wiecie, żeby mi nie przerwało. Hop. Ale ciekawe, naprawdę. No weź, dajcie jakieś itemy. No nic, no naprawdę to jest hardcore. Taki hardcore. No nie, no po prostu beznadzieja. Jak mój dom wygląda po wczorajszych przeżyciach? No tak nie bardzo. Kurczak. Albo nie, oszczędzę kurczaka. Zobaczmy. Tam były takie góry, to dzisiaj sobie pójdziemy do tych gór. Czy nie były? Nie, zobaczymy. No nie, chyba nie były. Ale tam było coś. Był taki fajny biomik. Trawiasty, to sobie pójdziemy i zobaczymy. Gdzieś tu pływa mój crafting table. Ciekawe gdzie? Ciekawe to jest, czy to jest biom pustynny, czy to po prostu taka duża plaża. Ciekawe. No dobra, spoko. Żeby nam żarła nie zabrakło. Jest! Żelazo, okej. Jest lol, jest lol. Zobaczcie, żelazo jest, jest wszystko, a nie ma węgla. Żeby to wszystko przetopić. Żalowe, nie? No ale przynajmniej żelazo, potem się węgla poszuka. Tylko że węgiel to jest totalna podstawa. A ja właśnie sobie przypomniałem. O, coś mówiłem o węglu chyba.
Okej. Mało, ale spoko. Żadnych mobów nie ma, jest cool. Pewnie zaraz zwolnię. A nie, okej. A nie. Dwa węgle. No, niezbyt dużo, ale spoko. O, tam jest odkryta ziemia, w takich miejscach są. Jest wiele fajnych rzeczy. No są, ej, to są dobre miejsca do zbierania itemków po prostu.